Uginanie ramion z liną trzymaną w pozycji neutralnej, zaczepioną o drążek dolny wyciągu. Jest to ćwiczenie angażujące mięśnie dwugłowe ramienia, czyli bicepsy, ale również bardzo dobrze rozwija przedramię i mięsień ramienny, który jest z boku naszego bicepsu. Ćwiczenie rozpoczynamy od wyprostowanej pozycji. Stajemy około siedemdziesiąt centymetrów od bloczka dolnego wyciągu i zaczynamy ruch ku górze. Jest to pozycja neutralna, czyli tak zwany chwyt młotkowy, który, tak jak powiedziałem, wpływa na przede wszystkim głowę długą naszego bicepsu. Wydychamy w powietrze wtedy, kiedy ramiona znajdują się w najbardziej obkurczonej pozycji, czyli w skurczu izometrycznym. Nabieramy powietrza, kiedy ramiona opuszczają ciężar. I wydech. I wydech. Tak wygląda prawidłowa technika wykonania tego ćwiczenia. Pamiętamy również o tym, żeby wszystkie ćwiczenia wykonywać w tempie na dwa. Jest to optymalne tempo do trenowania i do rozwoju naszych mięśni.